Cześć!
Cześć!
Tu Fiki, Agatki i Moniki.
Tu Fiki, Miki, Agatki i Moniki.
Cześć kochani, jutro dzień matki,
Mamy
Mamy!
mamuni, mamusi, matki, czyli po prostu wszystkich tych pań, które nas urodziły, tak? Czego życzymy mamuśkom?
dużo zdrówka, szczęścia, pomyślności, spełnienia
Zdrowia, szczęścia, pomyślności.
Wytrwałości.
marzeń, wytrwałości.
Tak, samych sukcesów, no, spełnienia marzeń, tak jak Agatka mówiła, wszystkiego co
Tak.
No i oczywiście zadowolenia z dzieci, z dzieci, no tak.
najlepsze, po prostu. Oczywiście.
E, nie zapomnijcie jutro właśnie złożyć swoim mamuśkom takie życzenia, albo też inne, może macie inne, może jakieś bardziej wymyślne. No i oczywiście buziaczki, buziaczki i przytulaski dla mamuśki, tak?
Tak.
Tak jest, dobra. A bohaterem głównym dzisiejszego filmu jest oczywiście
Mama!
Mama!
mama na dzień mamy, tak jest. Mamunia, masz przygotowane jakieś pytania? Fa- znaczy pytania, jakieś stwierdzenia, tak?
Tak. Pytania, stwierdzenia, historyjki, opowiastki, różne fakty.
Dobra, i tutaj oczywiście przyznajemy punkty. Kto dobrze odgadnie, ten dostanie jeden punkt. I, i na koniec buziaka od mamy.
Dostanie buziaka od mamy.
Tak, to jest nagroda główna, słuchajcie.
A ten, a ten kto nie, to już nie
No już nie dostanie, będzie smutny.
Dostanie.
E, dobra, słuchaj.
Dostanie buziaka od taty.
<laughs> Dobra.
<laughs> Dobra, mamunia, no to co? No to nie ma co czekać, po prostu trzeba odczytywać te twoje różne stwierdzenia.
No to startujemy, nie ma co gadać, startujemy.
Proszę.
Pytanie pierwsze. Na drugie imię mam Barbara.
Skąd ty wiedziałaś od razu tak?
No bo, no bo drugie imię ma i nie ma drugiego imienia.
Aha, mamunia, jaka...
Bardzo dobrze, nie mam, nie mam w ogóle.
Czyli fałsz, bardzo dobrze, po jednym punkcie.
Tak.
A dlaczego akurat Barbara?
No a ja wiem, tak o, po prostu.
Jeju, wy zadajecie takie pytania jakieś.
Dlaczego Barbara?
No dobra, mamunia, drugie.
Jakby była Bożena, to byś się pytał, dlaczego Bożena? No po prostu, jakiekolwiek imię mi wpadło do głowy.
No w sumie tak, po prostu tak sobie wymyśliłaś. Dobra, dawaj mamunia następne.
Pytanie numer dwa. W wieku trzech lat miałam operację na oko.
Na oko, o.
Nie wiem.
Mamunia ma też troszeczkę problemy z okiem jednym, ale dziewczyny stwierdziły, że to fałsz, a mamunia mówi, że to...
Prawda!
Co?
No jak?
Mamunia miała ta.
Ja, ty operację na oko?
Tak.
No ale jak mama miała trzy lata, to wy dziewczynki jeszcze
Nawet nie byłyście w planach.
Ja już mam minus.
nawet minus, minus ileś miały.
Minus dużo. Minus czterdzieści.
Minus osiemnaście miałeś, o minus osiemnaście, tak trzymajmy się tego, że mamunia ma osiemnaście lat cały czas.
<laughs>
Ale na pewno na, na tyle się czuje, tak?
Tak, osiemnaście do sześćdziesiątki prawie.
No.
<laughs>
Dobra, jedziemy, słuchajcie, dalej z następnym stwierdzeniem tutaj.
Pytanie numer trzy.
No.
W wakacje najbardziej lubię jeździć nad morze.
Nad morze, słuchajcie, nad morze, czyli kąpać się, plażować. Fa, fałsz, fałsz, a mamunia mówi, że to?
Nie, tu mamy największego fana gór.
Fałsz. E, tak.
Tak.
To jest fałsz, tak?
To jest fałsz.
Czyli punkcik.
Nie lubię jeździć nad morze, wolę w góry, zdecydowanie.
Tak jest, punkcik macie, dziewczyny.
Pytanie kolejne. Kiedyś pojechałam autobusem załatwić jakąś sprawę i zgubiłam się.
A jaka to była?
Musiałam dzwonić po tatę, żeby po mnie przyjechał. Taka historia.
Monika ma już karteczkę wyciągniętą, a Agatka? Agatka taką samą. Mamunia, jaka jest odpowiedź?
No fałsz.
Fałsz, dziewczyny!
Eee, ty zawsze gdzieś
No ale tym razem się nie zakupiłam, nie miałam tak.
Dziewczyny. Dziewczyny się zasugerowały tym, że mama ma słabą taką orientację przestrzenną, tak?
Tak, tak. Pytanie kolejne. Mój ulubiony kolor to czarny.
No dobra, są różne odpowiedzi, więc w tym momencie któraś z dziewczyn wyjdzie na prowadzenie. Mamunia, jaka jest odp- odpowiedź prawidłowa?
Prawda?
Prawda, czyli Agatka, a
Tak.
Czarny, czarny.
No, zdecydowanie.
Monika nie zdobywa punktu.
Jest następne pytanie. Zawsze rano... Rano.
Rano!
<laughs> Rano.
No dobra.
Zawsze rano piję kawkę.
Jest jedna odpowiedź, mamunia, jaka jest prawidłowa?
Prawda, tak.
Prawda, obie dziewczyny zdobywają po punkciku.
Dzień bez kawki, dzień stracony.
No właśnie, widzisz, dokładnie.
Tak? Tak uważasz, mamunia?
No tak. Teraz, dziewczyny, taka mała historyjka, króciutka. Kiedy byłam mała i zjeżdżałam na sankach, to wjechałam w krzaki i podarłam sobie kurtkę.
Agatka ma już odpowiedź, a Monika myśli i jest inna odpowiedź. Mamunia, jaka jest właściwa odpowiedź do tego twojego, do tej, do tej historyjki?
To jest prawda, tak. Zjeżdżałam z takiej wielkiej góry i tam były działki i były takie krzaki.
No, serio?
I po prostu tak wjechałam w te krzaki, że nie mogłam z nich wyjść i rozdarłam o tu cały rękaw. Taka była przygoda.
O, to nie było, to nie była fajna przygoda,
Jednak.
Nie wiem, dlaczego nie hamowałam, no ale dobra.
słuchajcie. No tak. No słuchajcie, dobra, tym razem Monika nie zdobywa punktu, a Agatka zdobywa jeden punkt, brawo.
Pytanie numer dziewięć. Poznałam tatę w bibliotece.
Nie, co to za jakieś pytanie?
Nie, co to jest za...
Co to za pytanie?
Pytanie.
Dobre pytanie. Słuchajcie, no Monika, pokaż.
No nie wiem, no nie.
A, Monika nie wie, myślałem, że jest to aż tak banalne, że po prostu, no, że jesteś zdecydowana, a to nie, to jest trudne, dobra, ale jest jedna odpowiedź.
Nie, to dla mnie jest trudne.
Mamunia, jaka jest prawdziwa odpowiedź?
No.
Że to jest?
Nie poznałam taty w bibliotece.
Jest!
Czyli fałsz, brawo, po jednym punkcie.
Fałsz, tak. Agata nawet nie wie, co podniosła jako kartkę.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Teraz kolejna historyjka.
O, ja lubię.
Kiedy chciałam odebrać paczkę w paczkomacie i wpisywałam numer telefonu i kod, to kiedy naciskałam wybrane cyfry, to wpisywały mi się całkiem inne. Wciskam sześć, wpisuje mi się osiem, wciskam jeden, wpisuje mi się trzy.
Ale historia.
Jakieś takie randomowe historyjki.
Co to za historia jest, dobra.
Takie dziwne.
Słuchajcie, no są różne odpowiedzi, mamunia, jaka...
To prawda.
Y, to jest
Ha!
Tak, tym
prawda, więc
Serio?
razem Agata Monika, to było no parę dni temu.
Monika. Parę dni temu, słuchajcie, nawet nie mówiliśmy wam o tym.
Tak.
Tak się właśnie zdarzyło. Przecież wiecie dobrze, że mama ma takie właściwości, tak, przypadłości, że po prostu wszystkie urządzenia elektroniczne się
Dziwne.
Wariują.
wariują, psują.
Tak, tak. Ale słuchajcie, i tak było.
Oe.
Ja po prostu to wpisywałam piątkę, a tutaj pojawiała mi się trójka, wpisuję ósemkę, pojawia mi się szóstka. Poszłam do taty, mówię, słuchaj, zepsuty jest paczkomat. Tata podszedł, pyk, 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 pyk. Otworzyła się klapka, yy, zabrał paczkę, wsiadł do samochodu, a ja stoję jak ta sirota.
I odjechał, tak?
<laughs>
Jeszcze odjechałem i zostawiłem mamę z tego wszystkiego, bo się zdenerwowałem.
Z tym zepsutym paczkomatem.
Tak, że, że ma takie moce, że mimo, że się zaraz coś złego przytrafić.
No, niesamowita, niesamowita sprawa to była naprawdę, aż
No.
Jest.
sama się zadziwiłam, co się dzieje.
Ale serio?
Dobra, yy, pytanie kolejne, numer dziesięć. Uwielbiam skakać na trampolinie.
Nie.
No, <laughs> dlaczego?
No nie.
Nie.
No mamunia, jak jest pra- prawidłowa odpowiedź?
To fałsz.
To fałsz. Nie lubisz skakać?
Mama, ja kiedyś jak...
Nie, ja nie lubię. W wieku piętnastu lat miałam złamaną nogę.
Monika masz, ma odpowiedź, Agatka ma odpowiedź? Nie, myśli jeszcze.
Czekaj, bo ja nie mogę
Czy mama miała złamaną nogę w wieku piętnastu lat? Taka odpowiedź. Mama, prawidłowa jest?
Nie miałam nigdy nic złamanego.
Miałam, miałam okres prawdy.
Brawo!
A, widzisz.
Dobra, po punkciku macie. Już wszyscy się niecierpliwią, jakie będzie kolejne stwierdzenie mamuni z jej życiorysu.
Tak, to również będzie taka przygoda, opowiastka.
Wow.
Kiedy wracałam ze sklepu, jakiś ptak zrobił mi kupę na głowę.
Czy tak było? Dziewczyny od razu wyciągnęły karteczki z zieloną literką P. <laughs> Śmiejecie się? Dlaczego się tak śmiejecie?
No bo to prawda.
Bo to prawda, słuchajcie.
Tak, tak.
Chcesz mamunia coś dodać więcej na ten temat?
No ptak zrobił mi kupę na głowę, tak mi tu pociekło aż po tej grzywce.
A, jaka, a jaką miałaś wtedy minę, powiedz?
Zdziwioną. <laughs>
<laughs> No chyba nikt nie ma wesołej miny, jak coś takiego się przytrafi.
Kiedy chodziłam do szkoły, to najbardziej lubiłam biologię i matematykę.
Monika ma jakiś inny sposób, uważajcie. Dobra, są dwie różne odpowiedzi. Mama, jest to prawda, czyli Monika tym razem
Prawda?
Bo mama...
wygrywa.
Matematyka?
I biologia.
No tak, i biologia.
No.
Skoczyłam kiedyś na bungee i wcale się nie bałam.
Oj, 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 oj.
<laughs> A.
Oj, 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 takie proste. No. Mamunia jeszcze by się nie bała, nie?
No właśnie, to jeszcze lepiej.
<laughs> Jeszcze może, może by skoczyła, bo ktoś ją zmusił, ale jeszcze się nie bała.
Albo popchnął.
Jeszcze się nie bała, jeszcze nie bała się. O, ale
No, no.
Tu chyba nie było wątpliwości.
trudno. <laughs> Po punkciku.
Dobrze, kolejna z mamusiowych przygód. Kiedy jechałam na rowerze przez most, jakiś chłop mnie popchnął i wjechałam w barierkę i zwichnęłam sobie palec.
Słuchajcie, są dwie odpowiedzi <laughs> różne. Mamunia, czy ta opowieść jest prawdziwa, czy nie?
Jest prawdziwa.
Jest prawdziwa,
No, nie pamiętasz?
Tak było.
Agatko, nie słyszałaś o tym.
Most, tak, most był chudy, dwa rowery ledwo się mieściły, no i ktoś przejeżdżał i po prostu gdzieś się tak
Mówię, że nic nie miała złamanego. Ale skręt.
Nie, to taki zwichnięty był, Agatko, paluszek, wiesz?
zwichnięty. Zwichnięty miał on palec, tak.
Ja, my wtedy byliśmy u dziadków na nocowaniu.
No, no, tak było. Tak było kiedyś, tak było.
Serio? No.
Następna opowiastka. Siedziałam kiedyś trzy dni w więzieniu, bo ukradłam batonik w sklepie.
Uuu, ja muszę się oddalić, skoro to mama...
Ej, ty może mieć przestępcę.
Może, może tu siedzi? Tak, były kryminalista.
Dobra, jest, pokażcie tą plakietkę, tak, jest jedna odpowiedź, uwaga, mamunia, jest to?
Prawda!
Co?
Żartuję, fałsz.
<laughs>
Jeju!
<laughs> Zapadła cisza.
Już.
Ja miałam uciekać.
Zapadła cisza, że wśród was jest recydywista.
Ja sam się... No właśnie, już ja sam się zastanowiłem, a może jednak coś takiego było.
A może?
Po punkciku.
No. Ale może, może takie coś było, tylko mama oszukuje.
Nie, no nie, nie było na szczęście.
Łuki.
Pytanie numer siedemnaście. W liceum śpiewałam w chórze.
O, Monika nie wie, tak się zastanawia. No dobra, Mo- Monika ma już odpowiedź, a Agatka, czy mama była w chórze?
No dobra.
Jaka jest twoja odpowiedź? Agatko, szybciutko.
O, widzisz, masz teraz.
No i jak?
Ja chyba zmieniam.
<laughs>
No które? Która, Agatka? Szybciutko. Dobra, a więc jest jedna odpowiedź. Zielona. Mamunia?
Co?
No oczywiście.
To jest? Mamunia była w chórze, słuchajcie.
Tak.
No, ja tak myślałam, że to jest...
Nic na to nie wskazuje, ale jednak.
Tak, nie śpiewałam jako solistka może, no bo wiadomo, prawda? Ale w chórze jakoś dałam radę.
Ale w sumie w, no, w szkole w chórze, do chóru to każdego biorą.
No właśnie wiem. <laughs> Ale były przesłuchania.
Może pode... A może te podesty tylko nosiłaś, te, na których stoją chórzyści.
Gram na fortepianie, na rozśpiewkę. Moje urodziny są w czerwcu, a imieniny w lipcu.
Urodziny w czerwcu, a imieniny w lipcu. Jak jest, mama?
Ja wiem, kiedy mama ma urodziny.
Prawdzi, prawdziwa odpowiedź?
No oczywiście fałsz jest odwrotnie.
No bo... No właśnie.
No właśnie, więc dziewczyny...
A myślałam, że dziewczyny się dadzą nabrać.
No, dziewczyny zdobywają po punkcie.
Pytanie numer dziewiętnaście.
Tak.
Jestem naturalną blondynką, ale farbuję sobie włosy na brąz.
Jak jest, mamunia, prawdziwie?
No fałsz.
Aha.
No jest super.
Nigdy, nigdy nie byłam blondynką. Nie, raz miałam włosy takie blond, ale naturalna, naturalna jestem brązowa i farbuję się na brązowa.
No oczywiście. Ale były farbowane.
Teraz już jestem brązowo-siwa oczywiście.
Ale to nie, nie jesteś ruda?
A niedługo będziesz siwo-brązowa, a potem tylko siwa.
A potem łysa może jeszcze. Pytanie numer dwadzieścia. Najbardziej lubię spać na brzuszku.
Dobra, Agatka już odpowiedziała, Monika myśli. Numer dziewięćdziesiąt trzy. Monika gra jako zawodnik numer dziewięćdziesiąt trzy.
Chyba?
Dobra, są dwie różne odpowiedzi. Mama prawdziwa odpowiedź i prawidłowa.
To prawda,
To jest
Tak, bo
prawda.
prawda.
Bardzo lubię spać na brzuchu.
mama mi... Kiedy?
Kiedy byłam mała, wypadłam przez okno.
<laughs> I zaczęłam fruwać, jeszcze powinno być. <laughs>
Ej, a może wypadłam?
A nie wiadomo, nie wiadomo, o, nie wiadomo.
Nie wiem. Ale ja daję prawdę, bo jakby...
No dobra, a mamunia jak było? Wypadłaś przez okno?
No nie wiem, to się nie wiadomo.
Nic nie wiadomo, więc tylko Monika zdobyła punkt.
<laughs> Wypadłam przez okno.
Nie. To...
Moją przytulanką w dzieciństwie była lalka Zosia.
Zosia!
Nie, wiem!
Ja wiem!
No nie.
I mama...
Tak, mama?
Mama! I mama! Ja to mówię!
O.
Mama ją udepła! Udepła ją!
Co?
Lalka Zosia była cała szmaciana i miała plastikową twarz i ona mi kiedyś spadła w nocy z łóżka i ja na nią stanęłam i potem spałam z taką połamaną tą twarzą.
<laughs> No trudno.
Straszne to było dla mnie, a jak płakałam.
To była dla ciebie trauma, mamunia.
Tak, to jeszcze gdzieś byłam, nie wiem, już w podstawówce w dalekich klasach, a jeszcze to lalę tak lubiłam.
Hmm.
I, i potem już miałam, już byłam dorosła, a lala cały czas była w łóżku, tam w takiej wersalce.
Ale zgnieciona.
Zgnieciona. Trochę ją posklejałam taśmą.
Uuu. No, jakby policja wtargnęła wtedy i to zobaczyła, to mogłaby pomyśleć różnie.
A może jeszcze w śmietnikach są?
<laughs>
Jest to lalka.
Kolejne takie stwierdzonko. Gdybym była chłopakiem, to nazywałabym się Paweł.
Ej, halo!
Skąd ja mam to wiedzieć?
Moje imię?
Ej, no to ja nie rozumiem, co to jest.
No.
No, po prostu rodzice się zastanawiali, wtedy nie wiedzieli, czy, czy będzie chłopak, czy będzie dziewczyna, więc no, dla dziewczyny wymyślili Jolka, a dla chłopaka
Ale... A, o to... Nie!
Tak, miałam być Pawełek, czy...
Paweł. Mamunia, tak to było?
Tak to było!
Tak!
Jest!
Miałam być Pawełek.
No i widzisz, a masz męża Pawełka teraz w tym momencie.
No, tak, tak.
Dobra.
Ej, to jest przeznaczenie.
Punkcik.
Być może.
Jedna i druga zdobywa punkcik.
Dobrze, następne dziewczynki. Moje babcie nazywały się Helena i Jadwiga.
Helena i Jadwiga. Agatka od razu wyciągnęła karteczkę i Monika też od razu.
Jadwiga. Ja jestem Jadwiga.
Od razu. Mamunia, jak jest prawidłowa odpowiedź, że jest to?
Jest to fałsz.
Jest to fałsz.
Ale kochani, ja mam na...
Mamunia, może przecież miałaś fy.
No miałaś fałsz.
Dobrze. A może chciałaś py?
A!
A, a widzisz, pomyliłaś się?
Chciałam ty. No ale dobra, miałam ty, no to...
Pomyliłaś się i przez to masz punkt. Wow.
Wyszłam za mąż trzydziestego pierwszego maja.
No właśnie, słuchajcie, czy właśnie w tym dniu wzięliśmy z mamą ślub?
Jejku, mama. A?
Monika ma już y, odpowiedź? Nie, jeszcze cofnęła.
Nie ma.
Już niedługo by zbliżała się rocznica, prawda, mamunia?
Tak.
Dobra. I ja, czy jest to prawda, czy fałsz?
No prawda.
Prawda, więc tylko Monika zdobywa punkt. Słuchajcie,
Prawda.
Czy już zaraz?
już nie, już zaraz jest rocznica.
To kto, ile to już lat?
Która to była?
Z pięćdziesiąt osiem?
W ósmym, dwa tysiące ósmym, tak? Więc będzie szesnaście lat już, tak.
szesnaście lat. W filmie ze słodziakami z naszego kanału Fiki, Miki, Agatki i Moniki Grendel zamienił mnie w żabkę.
Wiemy.
Tak było, czy nie?
O, kto pamięta?
Pamiętacie ten stary film?
Tak!
Mamunia, było tak, czy nie?
Tak było tak.
Tak, była mama żaba.
I teraz tu wam się pojawia miniaturka.
Tak jest, był taki film. Tak jest, oglądajcie ten nasz stary, stary film.
Bardzo dobrze jeżdżę na rolkach.
Hmm, mamunia, jeździsz na tych rolkach dobrze, czy nie?
Nie jeżdżę w ogóle.
Czyli jest to fałsz, dziewczyny zdobywają po punkciku.
Kiedyś w szkole jednego dnia dostałam trzy jedynki.
Czy tak się mogło wydarzyć? No, powiem wam, że jest to ciężkie na pewno do stwierdzenia, no bo przecież każdemu jakaś tam jedynka się przytrafiła, mamunia.
Tylko ja to wiem.
Jest to?
To jest prawda.
To jest prawda, nie zdobywacie punktu.
No tak, taka wzorowa.
Taka wzorowa uczennica.
To jest prawda w liceum, tak, tak.
Trzy jedynki jednego dnia.
Trzy jedynki. Śpiewam w domu tak głośno, że sąsiedzi zamykają okna.
Mamunia, jaka odpowiedź prawdziwa?
Fałsz.
Fałsz, czyli Agatka zdobywa.
Nie śpiewam za bardzo w domu.
Ta, ta.
Moniki niby długo nie ma w domu w ciągu dnia, no bo jest w szkole. Może myślała, że jak nikogo nie ma, to ja sobie tak tu ostro cisnę.
No, na pewno. Tak jest. Teraz, żeby nie wyjść, no.
Ale to jest fałsz. Ani nie śpiewam, ani sąsiedzi nie zamykają okien. Kiedyś gotowałam obiad. Nachyliłam się nad kuchnią i zapaliła mi się grzywka.
Czy tak było, Agatko? Ty się zastanawiasz, bo Monika od razu wiedziała, ale ty się zastanów, czy taką odpowiedź dać?
Może?
No dobra, słuchajcie, mamunia, jaka jest prawidłowa odpowiedź?
Może?
To prawda, tak.
Że to prawda, więc obie dziewczyny zdobywają punkt. Chcesz nam coś więcej o tym powiedzieć, bo to jest bardzo e, dziwna i bardzo
To jest bardzo przykra historia.
Ale dobra.
przykra.
Wiecie, włosy się tak nie zapalą, że jest ogień, one się zaczynają topić.
Tak topić, no.
I po prostu to mi się tak
To, to dawaj,
Śmierdzą tak.
stopiło i...
opowiadaj, jak to było.
No to tak właśnie było. No i...
Wystraszyłaś się, mamunia?
No wystraszyłam się.
Co zrobiłaś?
Bardzo się wystraszyłam.
A z włosami co zrobiłaś później?
Polałaś wody?
No one takie były, takie po tego, po... Oczywiście to nie to, że mi całą grzywkę spaliło i zostałam łysa, ale po prostu przypalone miałam te włosy.
Musiałaś op...
Co mogłam, to obcięłam, a reszta urosła, musiałam czekać.
A, a jak to jakby, jak zatamowałeś ten pożar?
Ale to nie był pożar.
Znaczy no, no to, że ci się paliły, to jak ty to, do, jak mówiłeś tak ten?
No ręką pewnie.
No, no co, no aaa!
Tak o. Kiedyś byłam w zoo i była otwarta klatka słonia, więc weszłam do niej i pogłaskałam słonia po trąbie.
To na pewno prawda nie.
No, nie, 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 no dziewczyny.
Znając mamusine przygody, wszystko jest możliwe, słuchajcie.
No właśnie, mamunia, a było to?
No fałsz.
To był fałsz. Obie dziewczyny zdobywają punkt.
<laughs>
Mamy podniosła fantazję.
No trochę już, na sam koniec, bo to było ostatnie pytanie.
Słuchajcie dziewczyny, znam już wyniki dzisiejszego naszego quizu, naszego challenge'u. Agatka zdobyła dwadzieścia trzy punkty, a Monika zdobyła dwadzieścia cztery punkty i jest zwycięzcą! Brawa, brawa dla zwycięzcy! Buziak od, buziak od mamuni.
Dzięki.
Buzia, buziak od mamuni. Tak jest, dobra, jest buziak. Dla przegranego też będzie buziak, czy nie? Też powinien być buziak, dobra, super.
Będzie.
Więc jest fajnie. Słuchajcie, pamiętajcie, żeby waszym mamom jutro złożyć najserdeczniejsze życzenia.
Tak, tak. Wyściskać mamy, wycałować, wyprzytulać.
Tak jest, tak jest, bo jutro jest Dzień Matki, więc wszystkie mamuśki świętują. No a wy klikajcie dużo łapeczek w górę.
Klikajcie w miniaturki filmików, które teraz widzicie na ekranie. Oglądajcie inne filmiki na kanale Fiki Miki, Agatki i Moniki.
Na kanale Miki Agatki
Wbijajcie na naszego Instagrama oraz Facebooka.
oraz Facebooka. Subskrybujcie nasz kanał z dzwoneczkiem. Do zobaczenia, pa!